Widzowie, na sam początek zachęcam was do subowania i lajkowania mojego filmu. Teraz nie przedłużam i zachęcam was do obejrzenia całego filmu. Do zobaczenia. Hej, witajcie w, widzowie w moim kolejnym filmie.
No.
Dzisiaj jest ze mną King Bacon.
No.
Przywitaj się.
No siema, siema.
No i King Bacon zaraz też nagrywa, to poczekajmy. I ogółem y, to jest Rainbow Friends.
No. Dobra.
Dwójkę przechodzimy, widzowie, dwójkę już jest. I sorry, że odcinków nie, długo nie było, ale ja się poświęciłem bardziej takiej z innymi, nie?
Dobra, to trzy, cztery.
Dla innych i może teraz na, do King Bacona chodźmy.
Dobra. Dobra, to ja zaczynam.
No.
I już siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No, z Maćkiem. Przywi- możesz się przywitać.
Siema, siema. No, dzień dobry.
Widzę, przechodzimy Rainbow Friends dwójkę. To jest ten, widzę, nowy chapter.
Taka ciekawostka, ciekawostka, wiecie, że Mati jedynki nie przeszedł?
No.
Mati, no tak nie można.
To akurat prawda. Dobra.
Ja bym przeszedłem już dwa, trzy, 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 dwa, trzy, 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 dwa, trzy, trzy razy.
Widzę, już dochodzimy. A ciężko jest? Ciężko jest?
Nie. Bardzo łatwo.
Dobra, widzowie, ja jeszcze nie grałem. Jeszcze nie grałem w dwójkę, a ty, Maciek, grałeś już?
Ja nie, nie grałem w dwójkę.
Mm, czyli może, może być, widzę, możemy pie- przegrać.
No, możemy. To się cięcie zrobi. <laughs> Jestem taki ciekawy, jak to zrobili, dosłownie, nie?
No wiadomo. <laughs> Ja też. Bo jedynka to nawet okej, jest dopracowana.
No, jedynka była fajna. Lubiłem jedynkę sobie grać.
Ja, ja prawie przeszedłem.
<laughs> Prawie.
Prawie.
Prawie. Coś nie coś tam widziałem, nie? Że jakiś chyba nowy jest. Cyjanowy chyba, ale nie jestem pewien, czy to prawda. Jednak...
Jakiś nowy ten jest potwór.
Hmm.
Dobra, zaczynamy grę.
To jednak wiadomo, że jest nowy potwór, nie?
Ciekawe, czy będzie... No co to jest?
Patrzcie! O, jaka cutscenka.
Co to chodzi?
A bo my teraz uciekamy.
O!
<laughs>
Kurde. Co to? O, jakiś stary menel.
Menel spod sklepu. Pomóż nam, menerze.
Kurde, ale cutscenka.
Menelu. Menelu, pomóż nam. Ja nie, ja nie pomijam.
Mm. Mm, what the... Co? No ja widzę, nie będę wam jeszcze tłumaczył, bo jeszcze tak dużo Anglika nie znam, ale...
Hmm.
Hmm.
Monster, you say?
Monster. Wy mówicie?
You are... Uh, to, to I'm sure.
I'm sure it's your... Nie przeczytałem. Here, uh, why don't you...
Że tutaj znajdziemy pomoc czy coś. S O S Light?
No.
S O S Światło?
S S Light, no to every park has... Aha.
Mhm, Mati rozumie, no.
E, a dobra, dobra.
No tak.
O kurde. Don't enter.
Czuję, że wszyscy będą, że...
O ja, doktorek.
O! Czerwony, doktorek, doktorek.
Oh no, ja, blue.
O nie, nie no, oni powrócili, co jest?
Dramat.
Zielony najgorszy.
This is going to be fun.
Nie cierpię zielonego.
To będzie... I go get the... Oh. Mm, jeszcze więcej.
Mm. Wiesz więcej, Mati. Siema, siema, siema.
Jeszcze więcej.
A co my tu mamy?
No.
Ej, mapa jest taka prawie sama taka. Tam była prawie taka sama.
Nie, trochę inno.
No trochę inna, ale wszystko było prawie takie same. Mogli to jednak trochę lepiej dopracować. Patrz, mam dwa.
Maciek, dawaj się razem trzymamy.
Ej! Blue! Uciekaj!
Dobra, Maciek, chodź.
Uciekaj!
Gdzie jest Blue?
No tam był.
O kurde, zabił chyba kogoś.
No. Mati.
Idzie. O kurde, widzę, jesteśmy... Mamy dramat.
Jest tu coś?
Dobra, poszedł sobie.
My go mamy na ogonie, widzowie.
Co chcesz? Idź, ja nagrywam!
<laughs>
Zamknij drzwi.
Mati, co tam się dzieje?
Widzę... Dobra, widzę, już jesteśmy po krótkim cięciu.
Co tam się... Ja nie zrobiłem cięcia.
Nie było, nie było tak, że jumpscare dostałem. Dobra, gdzie ty, Maciek, jesteś?
<laughs> To nie było tak, że ja cięcia nie zrobiłem, wszystko jest na odcinku. <laughs> Wytnie się.
Nie, ja... Nie, ja, ja zrobiłem.
Ja nie zrobiłem. Wytnę.
Złapał mnie, jakim cudem? Ty jak? Dobra, widzę, widzimy się po krótkim cięciu.
Widzowie, zobaczymy się po... No właśnie. Widzowie, ja już ma... jestem po krótkim cięciu, tak? Od nowa. Mati, nie przejmuj się, bo mnie Blue złapał wcześniej, nie?
Mnie te, nie, mnie jakiś podwodny.
Jak podwodny. Jak on wyglądał?
No normalnie jest, byłem w wodzie, a, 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 a ktoś miał y, jakieś ta, y, czy, niebieskie ręce i łapał. Normalnie, bo to bez sensu.
Co? Nie chodź do wody, może lepiej.
No normalnie.
Nie chodź do wody.
No ja byłem i się schowałem w boksa. Nagle kurde jak jakieś ręce wystawały.
Ja nie biorę skipa, bo to fajne jest. Albo nie, bo już to widzieliśmy. Dawaj skipa.
A, a jak się to robi?
No tam jest tak.
A jest, void skip. Jest.
Wow.
No dawajcie, skipujcie to.
Skip.
<laughs> Najlepszy ten kurde zielony.
<laughs>
Hmm. Monster, you say? I'm sure it's yours. Your jak i may. Nie wiem. Here, why don't you all help me find the S O S light? Every damn park has one. One.
O, ja tam tańczę.
<laughs> Dobra, za chwilę rozpoczynam. No i trzy.
Dobra, nagrywa się. <laughs>
O kurde, ten zielony jest naprawdę, ja nie lubię zielonego.
No też.
Ale ciekawe, dlaczego oni się nie biją, co?
To są przyjaciele.
This is going to be fun! I'll go to the overs. Mm. Dobra.
To może być tak, że ktoś jest zdrajcą u nas.
Widzowie, już jesteśmy.
Tak.
Już jesteśmy po krótkim cięciu, jak zwykle.
Hm.
Bo za pierwszym razem tego nie przejdziemy.
No, wiadomo.
Maciek, razem, pamiętaj.
Hopie, już mam dwa światełka.
No tam jest trzecie.
Co tu jest?
Ty idzie. Tyrolka.
Co jest? Trolka!
Ma, ty, Maciek tyrolką?
Mhm.
Kurde, jak w Fortnite.
Cicho, nie gram w Fortnite'a.
Ty Maciek, gdzie ty jesteś?
Zbieram te, te, te. Mati, co to?
O, tutaj.
Hm.
Ty, ej, ej, zielony. Zielony, zielony, blue, blue i zielony.
Mati, Mati! Gaz, gaz, gaz. Nie wiem, czy chodzić po wodzie.
Gdzie tu?
Gdzie są te światełka do włożenia?
Nie, nie, w, w, woda ci nic nie robi. Mm. O, tutaj, tutaj. O kurde, blue tutaj panuje. Jo, idzie tu. Maciek idzie po siebie.
Cześć!
Jestem nowy. Mm, cześć.
Znalazł kogoś. Ja mam raz, dwa, ja mam sześć tych lampek. Tylko muszę znaleźć to, to, to.
Ja mam jedną.
Wow, Mati, ale dużo.
No i typy, typy mi zabierają, bym miał jakieś chyba trzy.
Hm. To chwila, który ma sześć.
Maciek, pamiętaj razem.
No tak. O, to gdzieś tutaj zaraz...
I ten...
Tutaj robiłem tą tyrolkę?
O kurde, green.
A, aha! Mhm, mhm, tak, tak, pójdziemy.
Tyrolka. Chodźmy tam. A nie, czy, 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 czy tutaj nie można? Czy poleciałeś tyrolką?
Nie.
To dawaj tyrolkę, ja na ciebie tutaj czekam.
Dobra. <laughs>
Shit, blue.
Lecę!
I green. Ty, green i blue.
Skąd wiesz?
No widziałem.
Mhm.
Typie, już tam green panuje. Chodź tam.
Mhm. Prowadź! Mati, prowadź! Dawaj, lecimy.
Dobra. Opłaca się?
No.
Jeśli widzę, widzowie chcecie więcej takich filmów, takich horrorów, to zostawiajcie suby i lajki.
No, kibel. Mm, mi też.
Bo to, bo, bo, to, bo to jest nawet świeży chapter i właśnie chcę wam nagrać z tego.
<laughs> Cieka ciekawe kogo to by pomógł, nie?
Żebyście już mieli.
Na pewno nie mój.
Mój. Wcale. Wcale, że nie.
Mhm.
Znaczy, yy, no, no scam, że mój.
Mhm, tak. Czekaj, bo tutaj może.
Ty idzie. O shit.
Nie idzie.
Lepiej tam nie idź. O kurde. Gdzie on jest?
Ja bym tutaj poszedł.
Tu idzie, idzie, idzie. Maciek idzie do siebie.
Idzie po mnie.
Ja pier...
Ej, bo ja umarłem.
Dobra, lecimy. Jak to? No, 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 no mówię, to, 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 to. Ja pier... ja też. Nie, jednak nie.
Umarłem.
Chłopie, mnie to samo, mnie, mnie to samo zabiło.
Więc, no, no to co ja mam teraz zrobić?
No to zrób cięcie, a ja widzę na razie, na razie nagrywam i, i tak za chwilę dednę.
No to widzę, zobaczymy się, jak będę znowu nagrywał. U mnie też już jesteśmy widzowie. To jest nasz trzeci raz, nie?
A gdzie ty jesteś?
Ja? Za tobą.
Dobra. No razem.
No razem. Goc, goc, goc.
A tu, Maciek, patrz, tutaj możesz, nie. Tutaj nic nie ma.
Mhm. To Mati, tutaj możesz. Mhm, mhm.
Wca, wcale tutaj nie byliśmy.
Nie.
No właśnie chciałem...
Maciek, tutaj jest coś.
Co?
Co?
Jezu.
Kurde, Tron Blue.
O, widzisz? Widzisz? Jedyne prawilne miejsce, w którym ja jestem.
We dwójkę.
Chodź. Hmm.
Maciek, gdzie ty jesteś?
Ja? Tutaj. Cześć.
Jestem nowy. Tu chyba nic nie ma.
Coś mi tu... Zobaczę, coś mi tu zaraz wyskoczy na ryjca.
Już mamy szesnaście.
Kurde.
Widzę, kierujemy się za Maćkiem, bo, bo on zna.
Kur...
Ja pier... No jak?
No to poczekaj aż ja dednę, poczekaj aż ja dednę.
Widzę dramat. Dobra, już mamy cięcie. No kurde, jak on mnie złapał? No bez sensu to jest.
<laughs>
Byłem w tym.
Obserwuj mnie.
Mhm. Może, może się odrodzimy. No. Maciek, ile masz klejnotów?
Dwa.
Ja zero.
<laughs> Nie masz? Nie masz klejnotów?
I go kart.
Nie. Jaka prędkość! Specjalnie czerwony wziąłem.
Bez sensu, że tutaj nie można skakać.
No.
Mm, Maciuś.
A co z wami?
Kurczę, widzowie.
Chyba tą trzeba szukać.
No, nie ma.
Są dwadzieścia trzy na dwadzieścia pięć.
No, o.
No, ale teraz nie masz psychy spadnąć.
Nie mam.
To dedniesz?
Chyba. Widzę blue.
Where? Nie, green. O, dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć.
O.
Ostatni. Tak chcę dednąć, naprawdę.
Co?
Tak chcę dednąć.
Hmm.
No, fajne pudełeczko.
Wiem.
Very cool.
Lubię podła, lubię pudła. No, nie. Dedłem. A, żartuję.
Przecież ja cię oglądam.
O.
No, co ty mi tutaj kłamiesz? O, poszedł za green.
Mati, to dla YouTube, to dla... Aha, poszedł, ale idzie blue. Fajnie sobie się poszedł.
O, gdzie? Nie widzę.
No.
A jedno idzie.
No, nie widzisz, nie?
Du, du, du. Wcale. Jest idealnie przy tym typie, jak on się schował.
Wcale. <laughs>
Gu, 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 gu. Taki, taką, taką, takie dźwięki on wydaje. Tirolka. No i Maciej ostatni musi znaleźć. Może tam jest ten Blue Castle.
I have, do you, do you know I have a secret?
Co, co się stało?
Essa!
Kurde, Menel przyszedł. Mm. <laughs> Maciek, chowaj się. O kurde.
Oh.
<laughs> Nowa postać mityczna. Mityczna?
Mm. Ty, golden. Ty, legendę żem dropnął.
Ale w czym?
No w tym.
Jak? Da się?
No, oni to już mają dwa... A, weteran dwa, bo ja, ja dwa razy przeszedłem jedynkę.
Ty, ty, ole, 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 dziwne widzenie. Jak ty grasz?
Czemu?
Nie wiem, właśnie tak dziwne. Ty masz przybliżony ekran?
Nie.
Nie, ty, nie, to jest jakieś dziwne. Prawda.
<laughs> Uwaga, czy to będzie takie coś, że ty kurde <laughs> będę się ja całe przejdę?
Kanister?
Ty dinozaur.
Gdzie? Tamten zielony?
Ten najnowszy.
Kurde.
No dinozaur! Co jest?
Gdzie?
Dinozaur! To jest helikopter! Ty dinuś!
A ja będę nagrywała, jak ty przechodzisz. Dobra widzowie, jednak to będzie długo trwało. No i nagrywamy Maciusia, jak przechodzi.
Mm.
Możecie wpadać, wpadać na jego kanał AjmiC.
sześć sześć jeden zero to ważne.
Mhm. Ale sorry widzowie, że mam takie, takie dziwny widok, ale to mam coś z tego.
Widzowie, jak, widzowie, jak my, widzowie, jak my wbijemy pięćdziesiąt subów, to robię specjala. I to mega fajnego.
No długo, długo będziesz wijał, ale okej. Się uda.
No, mam nadzieję, że się uda.
No widzowie, możecie też pokazać na, wpadać na kanał Adixenca, ale nie może, nie musicie, ale jak chcecie, to możecie.
Nie musicie.
A możecie. Widzowie, możecie.
On tam, on tam łazi, widzowie, on tam łazi.
Mm, mm. No, ale mam, mam ci takie dziwne widzenie. Dobra, to widzę, się widzimy po krótkim cięciu, bo jednak nie będę was jakby zanudzał.
O! <laughs>
Dobra, cięcie jest.
Zagrajmy sobie w Stumble Guys. On tutaj złapał. Dinozaur, na serio. Gonicie.
Nie, zostaw mnie, zostaw. Łatwo, łatwo, łatwo.
Dinozaur pimpuś.
Dinozaur pimpuś, la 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 la. Łatwo uciekłem mu.
Ledwie.
Ledwie, ale uciekłem.
Twój stary. trzy, dwa, jeden. I wreszcie nie. Ja, ja, ja mam ci takie dziwne widzenie, to bez sensu jest trochę. No u każdego mam, a, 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 ty, a ty też masz takie dziwne widzenie?
Nie.
Maciek dino, dinozaur pimpuś się goni. No i dedasz.
Tak? Łatwo!
To jest helikopter.
Pa.
To jest helikopter.
Łatwo z wami! Łatwo, nubki! No co?
Blue E.
Co? Po co przyszliście? No co? Widzisz? Widzisz, Mati? Tak to się robi.
No.
Co to było, Mati?
Co?
Co ty oglądasz?
Nie wiem, szkiwidaba jakiegoś.
<laughs>
Jakaś reklama mi się włączyła. Mister Bombastic, Bomba Fantastic.
O! Ja to zaraz przejdę.
O, u, udało się.
To, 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 to.
Ale się kurde zacina.
<laughs> What the...
Co to było? Dostał heada.
<laughs>
O, gdzie on jest?
Mordo, gdzie jesteś?
Alright, everybody, let's try that again. This again. Brrr, skibidi dop dop dop, yes, yes, skibidi dop, di bu di bu.
O mój Boże!
Co jest? O mój Boże!
To będzie takie BOOM! Już wiem, co dodam w CapCucie.
Bom, bom, bom.
O kurde! Mam pająka w pokoju, widzowie.
O, nareszcie cię dobrze widzę.
Jakiś luk jeszcze. Oj. O nie. Pan, ma, panowie.
Loki swa. O kurde, di...
Chyba mi za... O, o mój Boże.
Maciek, zaciąłeś się.
Tak, to prawda. Nie, co się ze mną dzieje?
Ty z...
Ja mam...
<laughs> Nadal jest.
Co, co się dzieje z moim internetem? Jakiś luk jest, muszę znaleźć. Lukis.
Lukis, to takie oko.
Oczy.
Is found. O, widzisz, tam był, nie. O nie, kolejny dead no. Typek.
Ty. No widzowie, zobaczymy się po krótkiej przerwie.
Maciek, co, co się dzieje?
Widzowie, wywaliło mi Robloxa. Wszystko mi się ten... I najwyżej jutro to widzowie przyjdziemy, bo jednak teraz trochę już czasu minęło. No to jutro to już zrobimy, nie? No to żegnajcie, no to do widzenia i pa pa! O, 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 widzowie. No to, to jeszcze raz może, bo jeszcze, no trochę nie było.
Ale...
No to, no, no, tak.